Uczniowie i kadra niepublicznego technikum imienia generała Władysława Andersa w Opatowie, Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach, zorganizowali pokaz mody. Może to nie była impreza na miarę takich, jakie odbywają się w Paryżu czy Mediolanie, ale naprawdę warto było ją obejrzeć. Uczniowie i uczennice samodzielnie wybrały dla siebie kreacje, sami też zadbali o stylizację, makijaż, fryzurę, dodatki, konferencjerkę.
To był pokaz zorganizowany od początku do końca przez uczniów klasy pierwszej i drugiej kierunku technik stylista. To są uczniowie dopiero klasy pierwszej i drugiej. Projektowanie i szycie będzie dopiero w klasie trzeciej, czwartej i wtedy na piątym roku tego kierunku technik stylista możemy zorganizować pokaz, który zaprezentuje ich wykonane przez nich zaprojektowane outfity. To był w ogóle pokaz mody karnawałowej, noworocznej, sylwestrowej, jak również propozycja na studniówki.
Uczennice, które prezentowały się na pomoście, mówiły, że stres, który towarzyszył im na początku, mijał w miarę upływu czasu. Po wydarzeniu zastanawiały się, czy aby nie rozpocząć przygody z modelingiem. Dobierały kreacje, które ich zdaniem były jak najbardziej bliskie ich osobowości i figury. Anna Niedbała z drugiej klasy technikum na kierunku technik stylista, dla której był to debiut na wybiegu, podkreśliła, że wybrana przez nią kreacja odzwierciedlała ją samą, a jako osoba dość spontaniczna wybrała kreację z cekinami.
Głównie każda dziewczyna wybierała coś dla siebie, co mogło jakby pokazać jej jakby wnętrze i w ogóle, no takie ja, o.
Jasne, ty zdecydowałaś się na cekiny. Dlaczego? Co takiego w twoim wnętrzu jest związanego, powiązanego z cekinami?
No powiedz. Jestem dość spontaniczną osobą, więc jak dla mnie to cekiny są okej i dobrze jakby dopasowują się też do tematu dzisiejszego pokazu.
Na klasyczną, prostą sukienkę zdecydowała się Natalia Winiarska. Swój wybór uzasadniła.
Bardzo podoba mi się jej kolor i uważam, że pasuje do mojego wyglądu i do mojego koloru włosów.
Na widowni zasiadła wraz ze swoimi uczennicami Dorota Glina, dyrektor technikum imienia Wojska Polskiego w Starachowicach, Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach. Dyrektor Glina przyjechała do Opatowa podpatrywać doświadczony zespół, bo takie wydarzenie też będzie organizowane w jej szkole. W starachowickiej placówce kierunek technik stylista funkcjonuje dopiero od września tego roku.
Na razie uczymy się od doświadczonego zespołu, czyli drugoklasistów tego kierunku. Nie, no po 3 miesiącach trochę za wcześnie. Dziewczyny odkrywają dopiero swoje talenta, uczą się też, jak odkrywać swoją tożsamość wizerunkową. Myślę, że troszeczkę za wcześnie.
Ale jak najbardziej w przyszłym roku.
Pani dyrektor bliźniaczej szkoły ze Starachowic pokaz się bardzo podobał.
Moim zdaniem to był pełen profesjonalizm, biorąc pod uwagę młody wiek dziewcząt. Podobały mi się kreacje.
Przygotowanie wydarzenia pod nazwą Fashion Day wymagało od organizatorów dużo pracy. Hubert Grześkiewicz, nauczyciel od Andersa, stwierdził, że przygotowania do pokazu mody przebiegały sprawnie i zgodnie z planem.
Przygotowania przebiegały dosyć sprawnie. Mieliśmy określony plan, pomysł na to, co ma się dzisiaj wydarzyć. Rozdzieliliśmy zadania, udało się wczoraj wszystko przygotować. Najwięcej pracy oczywiście było z oświetleniem, żeby dobrze doświetlić sceny, żeby dziewczyny wyglądały jak milion dolarów na tym wybiegu, żeby wszystko się świeciło, odbijało.
Opatowski pokaz był na pewno inspiracją dla fanek kobiecości w każdej odsłonie. Z Opatowa dla STV Info Jerzy Strzyż.